Ja, ja kładę warda, ja kładę.
W tym krzaku na danego czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy,
Papa
Kurwa, jest tam
czekamy.
Jazda,
jest tu!
jeden.
jazda!
Dobra, dawaj ją.
No już trzeba, trzeba, bo...
Mają ktoś, dobra, no i git.
Bo ona, no.
Wel...
Wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam.
Macie.
A dobra, to wy ją tam macie.
Chyba mogłem nie ultować, zjebałem z tym ultem.
Erkuj!
Bo on tower hity dostawał, a ty go wyjebałeś sobie.
No.
Dobra, no trudno.
Uwaga, żebym się nie skillował. Dobra, pięknie.
Myślałem, że uderzę tego.
Mam ulta.
Dobra. To dawaj!
Nie, no oni mnie w sekundę.
Dobre, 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 to jest dobre, chuj.
Piękne to było, piękne to było, kurwa, panowie! Panowie, kurwa, wygrywamy tą grę! No i teraz nie mamy co zrobić, nie?
Jest M F K, patrz to!
Dobra, kurwa, pentakill!
Co nie mamy, kurwa, co nie mamy? Jak masz
Wjeżdżam w nią, wjeżdżam w nią.
No.
tamta, to dawaj w nią.
Dobra. Kurwa, plejta przez to weźmie.
Kurwa. Smajtem ją dojebałem.
Zaraz będzie ciemno.
Dawaj, dawaj.
She a talk to me, and me a talk to she.
Ma to!
What the day is coming that we must be personally.
Znowu zajebał jebaniec, ty.
I shutdown!
She a talk to me, and me a talk to she.
Wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam.
What the day is coming that we must be personally.
Waj, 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 waj.
Wjeżdżam, wjeżdżam.
She a talk to me, and me a talk to she. What the day is coming that we must be personally.
Dobra, lecę, lecę. Z nią, lecę w nią.
Idę.
She a talk to me, and me a talk to she.
Dobra, lecę w niego.
What the day is coming that You must be.
O kurwa, zniszczyli mi warda.
She a talk to me, and me a talk to
Pięknie.
Mamy!
she. What the day is coming that we must be personally.
Dobra, wjeżdżam. Pyk, kurwa.
She a talk to me, and me a talk to she. What the day is coming that we must be personally.
Hyc, mam ją!
Pięknie, dobra, wjeżdżam.
A, i dwóch tylko mi się udało.
Lecę, lecę.
O kurw!
Jestem ready, jestem!
Dobrze, dobrze.
Dobra, wjeżdżam.
Elegancko!
Elegancko.
Lecę dalej z tą Caitlyn, kurwa.
O, ale mnie karta przez ścianę trafiła, ale doszedłem właśnie do, do zielonego, żeby sobie życie.
Chodź tu, kurwo.
<laughs>
<laughs> Ona we mnie erkuje, co wola daje, nie?
As.
A? A?
Jezu, jakby orgazm dostawała normalnie.
<laughs>
Ty, a...
Na swoje erki nie marnowałem.
Hyc! Dwóch?
Teraz mogę.
Pięknie.
O, jakie zakończenie zdążył.
Pięknie.
O, ale mi kurwa się zakręciła idealnie moja kurwa balerina.
E, balerina cappuccino.
No.
Wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam.
Za daleko, nie miałem ręki, to kurwa.
Mam i masz ten.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nikt wjeżdżam. Dwa, jeden. Dobra, pięknie.
Kurwa, ładnie.
Trzy sekund, trzy sekund.
Kurwa, teraz tak ładnie stoją.
Dobra, jestem, jestem, jestem. Wjeżdżam,
Ja też, ja
Dawaj.
dawaj.
też, ja też. Mamy to, chyba.
Kurwa, nigdzie nie mogę wyjebać.
Patrz!
Kurwa nie.
Dawaj, dawaj, miniona, minionami, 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 nikt się nie wyjebie, nie wyjebie się nikt. Nie wypierdalajcie się, nie wypierdalajcie się, dobra, mam ją, mam ją.
Dwie godziny, dwie godziny.
Miniony, miniony mamy!
Nie.
Kurwa! Na trzech! Na trzech punktach!
O, na dwóch, na dwóch.
Na dwóch, na dwóch, na dwóch, na dwóch, na dwóch.
Na dwóch? A myślałem, że na trzech.
Na dwóch.
Ale combo weszło idealnie, na, osta na ostatnie wyszło idealnie combo.
Kurwa, ty! Pięknie to wyszło i tak mogę kończyć ten, kurwa, tą rozgrywkę, nie? Dobra, uwaga, ile godzin materiału będzie?